Dzień dobry, witam wszystkich. Zapraszam do obejrzenia komentarza gry z IGLO. Jest to dokładnie grupa H. Czarnymi gra Bjondro, a białymi gra Pmilian. Zobaczmy, co tu się zdarzyło. Mamy już na początku troszeczkę nietypowe otwarcie, otwarcie krzyżowe. Z drugiej strony białe zajmują Sansana. Wszystko jest w miarę normalne, ale troszeczkę nietypowe. Joseki. Ten ruch też nie aż tak często widziany, ale jest w porządku, chociaż jest nastawiony na tworzenie na lewej stronie, która nie jest aż tak ciekawa, w związku z tym, że tutaj mamy niski kamień. Ale myślę, że akceptowalne również. I teraz naturalnym ruchem w tym momencie było po prostu jakieś rozszerzenie na bandzie. Można tak, można tak, to wszystko jest normalne. Białe popchnęły i czarne odpowiedziały. I takie pchanie, im dłużej będzie trwało, to tym więcej czarne będą mieć na plusie, bo czarne idą po piątej linii. To jest bardzo dużo punktów, więc nie chcemy tego robić długo. Jestem w stanie zrozumieć, dlaczego pchnęliśmy raz, tak? Że białe nie chciały dać się tutaj jakoś spłaszczyć. Ale już dalej nie możemy. No i białe nie pchały dalej. Natomiast jak już popchnęliśmy, to dostaliśmy pewną siłę, od której chcemy się rozwijać trochę dalej. Teraz te kamienie tutaj mamy, one są mocniejsze, mocniejsze. Oddaliśmy co prawda więcej terenu po lewej, ale sami jesteśmy mocniejsi. No i nie ma się co bać, trzeba zagrać już dalej wtedy. Na przykład tutaj. To by jeszcze miało sens. W grze białe zagrały bardzo blisko. Jeżeli chcemy zagrać to tak bardzo blisko, no to ta wymiana tutaj no, wcale nam się nie podoba. Moglibyśmy się bez niej obyć. Jesteśmy za blisko swojej siły. Czarne podeszły do Sansana. Sansan jest taki, że w sumie nie wiadomo, jak do niego podchodzić. Najczęściej używa się ruchów Hoshi, mówi się, że to jest słaby punkt, a ruchu na bandzie używa się wtedy, kiedy któraś strona jest dla nas bardziej interesująca i chcemy z jej strony grać. Tu nie jestem pewien, czy ta strona jest bardziej interesująca od drugiej, więc prawdopodobnie, jeżeli bym tutaj grał, to w taki sposób. Wiele czarne zagrały tu, białe tu i czarne zdążyły się rozszerzyć. No i widać teraz, jak ten kamień, o tutaj on jest tak blisko białych kamieni, a gdyby był dalej, to bardzo ładnie by te kamienie tutaj zablokował to rozszerzenie. A tak czarne spokojnie się rozszerzyły i jakoś tam sobie poradzą.
Ja podchodzę do rogu. Istnieje joseki. Czarne wybrały brać z zewnątrz. Tutaj też nie wydaje się, żeby były za tym jakieś przesłanki, bo to joseki wybierają czarne wtedy, kiedy chcą brać jakiś z zewnątrz, chcą mieć wpływy. A w tej sytuacji w obu przyległych rogach mamy kamienie białe, tutaj i tutaj, więc ten wpływ będzie cięższy do wykorzystania i od razu białe też mogą zacząć walczyć, tak jak to w grze się zdarzyło. Tak, jeżeli nie ma czarne żadnych kamieni w okolicy, albo my jako biali mamy tutaj kamienie, to możemy walczyć i to też jest w porządku. Więc trochę dziwny wybór. Ja bym wybrał któryś z tych tutaj bardziej podstawowych wariantów, na przykład taki. Nie ma w tym nic złego. Wracając do gry. Białe postanowiły od razu ratować kamienie w Q14 grając. I to jest jak najbardziej w porządku. Wiele osób by chętnie tutaj chciało zagrać teraz Q13, atakując te kamienie, ale może nie wygląda, jest to błąd. Białe mogą grać tutaj i ciężko będzie obie grupy czarne wzmocnić tak, żeby nic białe nie dostały. Istnieje też taka możliwość, ale preferowane jest granie Kosumi, tak jak zostało zagrane w grze. Taki dość kształt dziwny, bo nie dotykający białych kamieni, nie zabierający oddechu, więc wydaje się, że trochę za łatwo mają białe, ale tym razem jak białe właśnie będą uciekać tak, to cięcie jest o wiele, o wiele lepsze, bo różnica jest taka, że gdy ten kamień jest tutaj, a nie jest powyżej, nie jest tutaj wyżej w B, no to wtedy czarne mają trochę lepszy kształt. Może to pokażmy, bo to jest też ciekawa rzecz. Jak to by wyglądało w tej sytuacji. Powiedzmy coś takiego. I teraz czarne też mają mało oddechów. Białe mogą mocno naciskać na te czarne kamienie, na przykład grając tu. Nie bardzo wiadomo, jak to odpowiedzieć. Może byłoby możliwe podwójne hane, jeżeli drabinka nie działa. A jeżeli nie, to można spłaszczyć czarne dość, dość łatwo i poważnie. Dobra, w każdym razie tu już się nie gra w O15. Tu nie gramy w O15. Natomiast zazwyczaj się wypłaca Q12 i wyskakuje po prostu tak. Białe od razu wyskoczyły i to troszeczkę ryzykowne. Wydaje się, że czarne mogły teraz zepsuć kształt. Jakby to wyglądało? No teraz białe już nie mogą grać tutaj, bo zostaną złapane. Więc pewnie by zagrały tu, czarne tu, białe tu i czarne grają tu, robią kluchę. I wygląda to dość nieprzyjemnie dla białych. Czarne mogą zabrać oddech i cała grupa w ogóle ma biała ma mało oddechu, więc trzeba się o nią mocno troszczyć. Może tu wypłacić Atari, ale trzeba być bardzo ostrożnym, żeby przypadkiem nie zginąć na przykład. O, tutaj, tutaj.
Tutaj jest tak bardzo skomplikowana sytuacja, w której białe mają mało, mało oddechów, mają dużo problemów. W grze by poszło inaczej. Czarne zagrały z tej strony i udało się białym wypłacić to i wyskoczyć. Tu nie jestem pewien tego ruchu. Możliwe, że lepsze by było zagrać tu lub tu. To są takie ruchy, które mi przychodzą do głowy. Na razie czarne się zabezpieczyły u góry. Po prawej też wyglądają dość stabilnie, więc dość szybko udało się białym czarnym ustabilizować. A to jest takie nie za przyjemne dla białych, no bo białe chciały tutaj atakować, rozdzielić kamienie czarnych i któryś z nich zaatakować. Na razie niewiele z tego wynika, z tego ataku. Tutaj możliwe było też odpowiedzenie. To dogranie tutaj nie jest też złe. Możliwe, że trzeba było zagrać też wyżej, żeby ładniej te kamienie nam się zamykały. Ok. To jest taki ruch z jednej strony odważny, a z drugiej strony troszeczkę niepotrzebny, bo jakoś chcemy się jednak wzmocnić. Te kamienie jeszcze wcale nie są jakieś żywe i jakoś musimy się wzmocnić, tak? Biorąc pod uwagę, że mamy tu białą grupę, którą jak my się wzmocnimy, to będzie też można trochę pogonić, więc ważne jest to, żeby zagrać coś. No i takim ruchem, który mi przyszedł na myśl od razu, jest po prostu wyskok. To jest ucieczka do centrum, też przy okazji troszeczkę kładziemy nacisk na tę grupę, więc to jest dobry sposób na wzmacnianie się. W grze czarne zagrały Hanę, to taki ryzykowny ruch, ale nawet jeżeli białe odpowiedzą w ten sposób spokojnie, to nie wydaje mi się, żeby to było lepsze niż po prostu wyskok, więc troszeczkę niepotrzebne. Białe wybrały cięcie, to jest troszeczkę ryzykowna strategia, muszę przyznać. Może to była taka pułapka ze strony czarnych, że gramy ruch, który jest troszeczkę, wygląda, jakby był do rozcięcia i białe rozcinają i nagle się trochę robi problem. Bo okazuje się, że czarne mogą tutaj pchać, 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 pchać i coraz bliżej jest tego, żeby te kamienie tutaj były otaczane, więc jest bardzo, trzeba być ostrożnym. W międzyczasie czarne zdążą jeszcze to się wydłużyć. Mogą też na przykład jeszcze raz zagrać tutaj i zobaczyć, co białe odpowiedzą. Załóżmy, że na przykład tak. Czyli tych kamieni w centrum, w H15 złapać się nie da tak łatwo. Trzeba się o to dość mocno postarać. No i teraz idziemy dalej, nie? I w pewnym momencie białe będą musiały zignorować, bo zaraz zginą po prawej stronie, tak? Nie możemy w nieskończoność iść, bo zginiemy. Więc w momencie, kiedy białe zignorują, no to wtedy my możemy mocno zaatakować te kamienie, które są w środku. Wydaje się to jak najbardziej w porządku walka dla czarnych.
Teraz grupa już tutaj u góry jest raczej spokojna, tak? Ciężko mi sobie wyobrazić, żeby ona miała zginąć. Chociaż w grze zobaczymy różne rzeczy. Czarne trochę to zostawiły i tutaj niesłusznie. Natychmiast białe zagrały w L12 i to jest bardzo dobry ruch. To jest ruch, który łączy dwie grupy słabe w centrum i dodatkowo zamyka czarne. Teraz te czarne już nie są takie pewne, że żyją. To jest nieoczywiste, więc bardzo ważny, istotny ruch. Trzeba go grać. Trzeba go grać po prostu. Czarne musiały dograć, by przeżyć i teraz białe jeszcze mają nawet czas te dwa kamienie łapać, bo gdybyśmy nimi uciekli, to jeszcze cała ta połączona grupa mogłaby być kiedyś w niebezpieczeństwie. A teraz nagle się okazuje, że te kamienie są złapane. I wszystkie białe kamienie są bezpieczne. W ogóle cięcie okazało się bardzo dużym sukcesem dla białych. Tak? Udało się zamknąć czarną grupę i przy okazji połączyć wszystkie swoje słabe grupy. Teraz czarne zagrały wydłużenie, które można zignorować, tak? I tak te kamienie tutaj są złapane, więc jak zignorujemy, to nic się nie stanie. Możemy zagrać gdzieś w miejscu planszy, gdzie jest dużo, dużo punktów, na przykład tu. Można próbować redukować tę stronę, no cokolwiek. Coś może wymyślić. Można atakować te kamienie. Wszystkie te ruchy są w jakiś sposób sensowne. Białe odpowiedziały i czarne też odpowiedziały, też niesłusznie, no bo ten ruch w G12 nie jest aż taki duży. Gdybyśmy bardzo chcieli stworzyć po lewej stronie dużo punktów, no to bardziej bym rozważał skok, żeby być trochę szybszym tutaj. Słabości, które powstają, nie są takie straszne, a jesteśmy trochę szybsi. Przy czym nie jest to aż takie ważne, tak? Biorąc pod uwagę, że na przykład biała grupa i tak żyje, więc zupełnie białe nie muszą się nią przejmować, to spokojnie będą mieć czas na redukcję na tej lewej strony. Dobra, wracając do gry. Tutaj czarne wydłużyły i białe zaatakowały tę grupę na dole. Myślę, że odważnie można było nawet tutaj wejść i niewiele tutaj czarne mogą, żeby się obronić. Jeżeli chcą utrzymać połączenie, to muszą pozwolić białym zabrać im całą bazę. Jakoś tak. W jedną stronę, czy w drugą może. Tak czy siak ta baza zostanie zabrana, więc jest to jakiś sukces. W grze czarnym trochę łatwiej było zrobić kształt. Trochę wygląda, jakby ten kształtem był ten ruch, ale nie ma takiej prostej odpowiedzi na to N6, przynajmniej ja nie widzę, więc może też jest akceptowalne. Białe próbowały zepsuć kształt, ale to nie jest jakaś straszna wymiana. Ważne, że czarne kamienie są połączone i mają jakiś potencjał na bazę.
O, wreszcie ten ruch. Korzystamy z tego, że jednak jak graliśmy tutaj, no to rozdzieliliśmy czarne. Jedną grupę już atakowaliśmy, udało jej się przeżyć, to została nam ta druga. I ona wcale nie jest aż taka mocna, jak się wydaje, ale można tutaj znaleźć dobrą odpowiedź dla czarnych, no bo nie chcemy się łączyć w jakiś taki słaby sposób, bo po prostu czarne nie mają oczu i będą musiały uciekać, nie? Tak nie chcemy się łączyć. Nie chcemy się łączyć tak, mimo tego, że w grze zostało zagrane, bo teraz białe mają ten ruch i co, jak połączymy, to zupełnie mamy beznadziejny kształt. Natomiast jest ruch, który można było zagrać. W ogóle w sytuacji, kiedy mamy taki kształt, no to bardzo ważny jest ten punkt słabości. Bardzo chcemy jako przeciwnicy go grać, ale czasem nie jest to aż tak dobry ruch, jakby się wydawało. Ja wiele razy się tak nabrałem, że natychmiast grałem w ten ruch, uważałem, że to jest wspaniałe i nie ma dobrej odpowiedzi. Ale jeżeli tylko czarne będą trochę elastyczne i nie będą na siłę się łączyć, to wtedy można odpowiedzieć na tyle dobrze, że nie będzie dużego problemu. Na przykład zamiast łączyć się w jakiś bezpośredni sposób, tak, albo tak, albo tak, czarne mogą po prostu zagrać taki ciekawy ruch S9, takie tesuji. To jest ruch, który bezpośrednio nie chroni przed tym cięciem. Teraz białe nie mogą przeciąć, bo zginą. Ale załóżmy, że odpowiedź coś innego, na przykład zagrają tu, no po prostu zostaną złapane, nic się nie dzieje. Więc muszą zagrać tu i teraz czarne grają pod spodem. I co to daje? Jeżeli białe zamkną od tej strony, no to wtedy jest łączenie, ale w taki ładny sposób jeszcze z możliwością zdobycia oczu. A jeżeli na przykład zagrają przecięcie, no to tutaj już nie możemy niestety tych kamieni złapać. Drabinka nam nie sprzyja wbrew pozorom, jeżeli tutaj dobrze widziałem, więc nie możemy ich złapać, ale możemy bez bólu serca poświęcić te dwa kamienie. One nie są aż takie istotne, szczególnie biorąc pod uwagę, że te kamienie, które są rozcinane przez nie, czyli na przykład te białe kamienie i tak są żywe, więc tam nie obchodzą nas te dwa trójkątne, więc możemy je po prostu bez żalu oddać i być zadowolonym z tego, że przeżyliśmy sobie sentę i przy okazji też przyszliśmy do kolegów naszych na dole. Czyli dzięki takiemu elastycznemu myśleniu można by się było to obronić, tak? Tylko taki nietypowy ruch w S9. I w ogóle pamiętajmy, że w sytuacji, kiedy białe zagra coś takiego, zawsze się zastanówmy, czy to cięcie byłoby najgorszą rzeczą na świecie, bo jeżeli nie byłoby, to możemy zrobić to tak, że pozwolimy białym odciąć, jeżeli dostaniemy coś w zamian po prostu.
W grze zaczęło to wyglądać bardzo niebezpiecznie, bo białym udało się rozciąć to w taki sposób, że jeszcze czarne nie mają życia w tym na bandzie, co jest dużym problemem. Zaraz zresztą zobaczymy. Białe się wracają, no i czarne by chciały bardzo zbić tutaj, ale wtedy umierają, więc nie mogą tak grać. Muszą wrócić tutaj do swojej grupy. No i teraz białe wychodzą. No i to wyjście jest dość problematyczne. Tutaj jest dużo kamieni, które mają problemy, a przy okazji jeszcze jest grupa na dole czarna, która też nie jest żywa, więc tutaj żadne walki nie będą sprzyjały czarnym. Ostatecznie wzmocniły czarne swoją grupę na dole, która jest największa i najważniejsza, więc ma to jakiś sens, ale w zamian tutaj białe wyskakują. No i te cztery kamienie to jest dość dużo. Jak oddamy je po prostu białym, to białe zyskają przewagę terytorialną, więc rozumiem, dlaczego była próba ich uratowania. No ale to jest taka słaba grupa, ciężka, tak? Białe zupełnie dookoła nie mają żadnych słabych grup, tylko czarne mają słabą grupę, więc to gonienie jest bardzo przyjemne. Można po prostu, mogą białe gonić, nie przejmując się absolutnie niczym. I to zawsze jest pewien problem. Tu mam wrażenie, że czarne się trochę, znaczy białe trochę przeszarżowały i czarne bardzo ładnie tutaj wydłużyły się. To jest taki ruch, który łączy się z tymi kamieniami po prawej, co jest bardzo ważne, a z drugiej strony no, nie jest łatwo wykorzystać to aji po lewej. I gdyby udało się tutaj czarnym zdobyć ten teren po lewej, większość terenu uzyskać i uratować swoją grupę po prawej, to gra jeszcze by była jak najbardziej równa, można byłoby tutaj próbować. Niestety po ruchu białych czarne pozwoliły złapać trzy kamienie, a to też jest dużo punktów i spora strata, bo w sentę te punkty sobie straciliśmy, nie? Więc udało się wykorzystać. Gdyby natomiast się tutaj wydłużyć, no to ja nie wiem, jak tutaj białe mogłyby nas ukarać za to. To nie jest takie proste. Możliwe, że jakieś tutaj walki są możliwe, ale jest to trudne. Musiałyby białe napracować się na to zwycięstwo swoje. A w tej sytuacji białe po prostu zdobywają profit i w połączeniu z tym, co zdobyły właśnie w tych okolicach i jeszcze w tych okolicach, to już ta przewaga terytorialna się pojawia. Taka poważna. Na koniec tej gry jeszcze był atak na grupę tę u góry. Ja co prawda bardziej myślałem o tym, żeby grać J18 i wtedy to jest w sentę, trzeba odpowiedzieć czarnymi, ale białe postanowiły od razu zabijać. I wydaje się, że czarne mogą się bezpiecznie połączyć i tej śmierci tutaj nie ma. Tutaj powinny czarne sobie poradzić.
W grze czarne zagrały z tej strony i tu już się zrobiło bardziej skomplikowane. Białe zagrały tu. Wciąż czarne mogą oddać ten kamień, na przykład tak i też sobie przeżyć, to wciąż jest życie, ale czarne postanowiły połączyć i tu się zaczął problem. Białe się wydłużają. No i teraz nie ma oczu. Nie ma oczu. Ostatecznie powstało tutaj takie ko. Ko jest bardzo duże i prawie że o całą górną bandę, więc kolejny zysk białych i to było już po prostu dla czarnych za dużo. Ale dało się tutaj spokojnie tak przeżywać. Zwyczajny ruch ten jest ok. Można grać takie ruchy. Powinien wystarczyć na przeżycie. Wciąż białe mają przewagę, ale przynajmniej gra nie jest skończona. Dobra, podsumowując, myślę, że najważniejszą lekcją, którą można poznać na tej grze, jest właśnie to, co się stało z prawej strony, że w momencie, kiedy przeciwnik grozi nam cięciem, to czasem nie chcemy się połączyć w taki sposób, który nie daje punktów w ogóle, który jest tylko takim ruchem damy, tak, czy tak, czy tak. Możemy czasem zgodzić się na to rozcięcie w zamian za coś innego, na przykład za wzmocnienie tej grupy, która ma znaczenie. W naszym przypadku tą grupą, którą ma znaczenie, jest ta grupa na bandzie. To jest grupa, która tak naprawdę nas interesuje. A jeżeli białe nie będą chciały rozcinać, to rozetniemy, to połączymy się w lepszym kształcie, więc takie elastyczne myślenie jest potrzebne często w Go w szczególności. No i tyle. Ze strony białych z kolei troszeczkę czasem na początku te joseki były takie wybrane nieodpowiednie albo nie do końca precyzyjne. Na przykład tutaj to wydłużenie i to rozwinięcie bardzo bliskie, to niepasujące do siebie ruchy, czy może trochę za szybko tutaj uciekaliśmy tymi kamieniami, tak bez żadnego wsparcia. Albo na przykład tutaj mogliśmy się nadać na zepsucie kształtu, więc trzeba najpierw to wypłacić. Takie dość drobne, ale ważne sprawy. Nie wszystkie wykorzystane przez czarne, ale musimy uważać, bo łatwo później stracić dużo punktów albo zyskać słabą pozycję, jeżeli nie będziemy tacy ostrożni. I to cięcie też, to tak trochę była pułapka i ryzykowne to cięcie na początku. Większość błędów była, trzeba przyznać, na samym początku, nie? Później już gra białych była solidna dość. Może za wyjątkiem odpowiedzenia tutaj, bo to było niepotrzebne.
Dobra. Tyle o tej grze. Wydaje mi się, że Pmilian wygrał w ogóle grupę. Już chyba drugi raz z rzędu, a może już nie pamiętam. W każdym razie dobrze mu idzie i mam nadzieję, że będzie mu szło dalej w wyższych grupach. Bjondro też życzę powodzenia w kolejnych edycjach i do usłyszenia w nowym sezonie. Trzymajcie się.